Ojojoj. Przestrzelili.
No. Trzeba będzie uważać, bo chyba jest syfek.
A kibice se tak idą, kurwa.
Tak, jak święte krowy.
A ci z PK w ogóle nie zwracają na to uwagi.
No. No ale to już wyobraźni trzeba nie mieć.
No. Trochę dali tu dupy.
Mhm. 5 punktów będzie ich dokartował.
Zresztą to było na trasie, oni szli centralnie na metę.
No. No ale Arek też powinien ten gwiznąć.
Nie no, powinni tu zainterweniować, kurde, i tych kibiców wygonić, nie?
No.
<laughs> Dobra, zamykam to, bo kartę oni nam później oddadzą.
Tak, tak.
Szybka do góry!
Tak, tak. Żeby słyszeć, za ile startujemy. <laughs> Dobra, będziemy uciekali na prawo i do lewego będzie ciasno.
Dobra, uwaga.
Okej. 5, 4, 3, 2, 1. Lecisz. Uciekaj na prawo. Uciekaj na lewo. Uważaj, będzie 90 śliski pójdzie. Ciasno, uciekaj w lewo. Po prostu środkiem, nie uciekaj na prawo, środkiem. Bo wyskoczymy. Do środka i w prawo, od prawej, od prawej. Bardzo ładnie. Do środka szykana, od prawej. Za szykaną ciasno, ostro w prawo, ostro w prawo, tutaj ostro w prawo. Bardzo ładnie, ciasno. Tutaj też rękaw, ale lewy rękaw.
O Jezu, kierownica mi spierdoliła.
W prawo, 90. Uciekaj na lewo. Uważaj, ciasno i ta latarnia. Ciasno i latarnia. Na lewo uciekaj i do mety stop. Bardzo ładnie.
Ale kurde, na piasku mi kierownica mi uciekła.
Tam tylko w tym miejscu, ale to...